W którą stronę wieje. No i cóż, akurat na aparacie tego nie widać, ale wieje na las, czyli zajechałem z, ze złej strony. Witam na kanale Rewiry. dziewiętnastego lutego, niedziela. Godzinę biegam po lesie. Przyjechałem w miejsce, w którym miałem być wczoraj, ale w związku z silnymi powiewami wiatru, które tutaj dochodziły do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, no siłą rzeczy dzisiaj jestem tutaj. Nie byłem tu w zasadzie od września, czy tam od października. Na grzybach tu ostatnio byłem, a za porożem w kwietniu. Przyjechałem tutaj sprawdzić, czy jelenie, które tutaj występują w dużej ilości, jest to niewielki las. Przy montażu filmu napiszę, ile tu jest hektarów. Coś ponad sto chyba, z tego co kojarzę. Las położony między dwiema wsiami, taki dosyć długi i wąski. Ale tutaj filmowałem chmary jeleni liczące po sto i sto kilkadziesiąt sztuk. Oczywiście wymieszane byki z łaniami praktycznie przez cały rok. Nie, nie mają gdzie się oddzieli-, oddzielić od siebie tak naprawdę, więc dlatego tak sytuacja tutaj wygląda. Przyjechałem zobaczyć, czy te jelenie tutaj są, ponieważ we środę, jak byłem zobaczyć na innej lokalizacji, oddalonej stąd około dziesięć do dwunastu kilometrów, stado, myślałem, że zobaczę dwadzieścia trzydzieści sztuk. Okazało się, że jest ich pięć. Spotkałem pięć. Dowiedziałem się, że tutaj strasznie dużo jelenia poszło do odstrzału. Wyrok śmierci dla stu dwudziestu sztuk. Nie wiem, czym zawiniły, z kim kolaborowały, ale wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście tutaj akurat ten jeleń został wypłoszony, przepłoszony. Byłem w trzech lokalizacjach, gdzie zazwyczaj te jelenie stacjonują. Są stare odchody, świeżych jest niewiele. Niby jest na polu świeży ślad zwierzyny, dużej zwierzyny, ale umówmy się, że te, tych śladów nie ma za dużo. Biegnę, zobaczę jeszcze w jeden, w jedno miejsce, ale powiem szczerze, że nie czuć tutaj potencjału, nie widzę jakiegoś potencjału nawet, co trochę mnie smuci. Do tej pory widziałem bażanta, chyba ze trzy czy cztery sarny, nic poza tym. A tutaj mamy jelenie, daniele, kilka sztuk łosia. Na razie nic, nic nie widać. Zobaczymy, co, co dalej. Mam jeszcze tutaj jedną czy dwie lokalizacje, w której mogą stacjonować jelenie. Jak ich nie będzie, to nie wiem, czy jest sens tutaj w ogóle łazić. Plan był ambitny, ale trochę, trochę jak gdyby informacje z tego tygodnia plus to, co rzeczywiście tutaj zastałem, to, co widzę, nie napawają mnie jakimś większym optymizmem. Dawno nie miałem takiego uczucia, żeby chodzić po lesie i generalnie była mega cisza i aż taki w powietrzu no brak potencjału na podniesienie czegokolwiek. Podskórnie czuję, że chodzenie tutaj nie ma większego sensu. Aczkolwiek teraz jakieś świeższe odchody, ale raczej to nie jest nie jest na pewno jeleń. Raczej daniel, ewentualnie sarna. Hm. Chyba trzeba iść do samochodu i, i spadać. Ostatnia lokalizacja, na której mogą być jelenie, za chwileczkę po mojej prawej stronie. Jeśli tu ich nie ma, to lecimy dalej. Ludzie nad rzeką rozbijają tamę bobrów. Bobry sieją tutaj duże spustoszenie. Zalało łąkę. Zaczyna im woda podchodzić pod domek letniskowy. Rozmawiałem na temat obecności jeleni tutaj, czy, czy widzieli. Dwa tygodnie temu ponoć przemaszerowała tędy chmara. No i generalnie to by się zgadzało po śladach Na polach, to co widać na polu, to są starsze ślady, to nie są ślady jakieś świeże. Pomaszerowały powiedzmy w innym kierunku i być może jeżeli dojdę do samochodu i, i nie spotkam po drodze nic ciekawego, to rzeczywiście trzeba będzie zmienić lokalizację, mimo tego, że nie było tego w planach. No ale nie ma większego sensu, żeby tutaj chodzić, skoro jelenie się stąd wyprowadziły. No cóż, zmiana lokalizacji nieunikniona. Przeszedłem na chwilę na drugą stronę, żeby zobaczyć, co się dzieje w takich brzozowych samosiejkach, takie jakieś chaszcze, młodniki. Oprócz tego, że spotkałem lisa, którego dzisiaj łatwiej spotkać pewnie w mieście, w śmietniku niż w lesie, to nic poza tym ciekawego tu się nie dzieje. Na polu zresztą e, dokładnie widać to samo. Potwierdzają się słowa człowieka, który rozbierał tamę bobrów, a więc jelenie przeszły tędy dwa tygodnie temu i poszły w kierunku, w którym za chwilę ja przejadę, w kierunku lasu, w którym byłem we środę.